W dwa tysiące dziewiętnastym roku, po wydarzeniu, które zorganizowaliśmy jako Ruch Światło-Życie pod nazwą Gdynia Panama, zrodził się taki projekt dalszej kontynuacji koncertów, wydarzeń ewangelizacyjnych i powstał projekt pod nazwą Wstań i Sław, który odbył się już trzy razy. W tym roku chcemy po raz czwarty zorganizować to dzieło, które planujemy, by odbyło się dwudziestego czwartego września w parafii Urszuli Ledóchowskiej w Gdańsku na Chełmie. W czasie tych wydarzeń staramy się zapraszać największych artystów chrześcijańskich na polskiej scenie muzycznej, dlatego mieliśmy już takich gości jak zespół Nie ma go tu, zespół Steve, zespół Exodus piętnaście, zespół Owca, zespół Paw. Zapraszamy zawsze bardzo ciekawych ludzi z prelegencją: Tau, Bartek Krakowiak, Jaśmela. A w tym roku, słuchajcie, przygotowaliśmy też niesamowity pakiet wielu wrażeń, bo będzie zespół T G D, kolejny raz niesamowity zespół Paw, który w piękny sposób uwielbia Chrystusa. Będzie ojciec Tomasz Nowak, znany dominikanin, duszpasterz młodzieży ze strefy wodza, duszpasterz pól lednickich. Moi drodzy, to dzieło jest naprawdę sporym projektem i bez waszej pomocy ono nigdy by się nie odbyło. My nie mamy jakichś możliwości, wielkich środków finansowych, które y, sprawiają, że możemy to dzieło tworzyć. Zawsze ono odbywa się z racji na to, że jest masa fantastycznych ludzi, takich jak ty, którzy mają w sobie pomysł i chęć, chce, by Kościół żył i chce dać jakąś część środków, przeznaczyć na to, która pomoże sfinansować to dzieło. Więc wierzę to, że i w tym roku uda nam się w takim naprawdę pewnie trudnym czasie, bo to jest czas bardzo trudny dla nas wszystkich, inflacji, wojny, ale uda nam się kolejny raz zebrać fundusze do tego, by stworzyć to dzieło. Tego czasu jest naprawdę mało. Jeszcze wiele tych środków nam y, brakuje. Na razie y, no ta zrzutka też idzie nam dosyć słabo, ale wierzę w to, słuchajcie, że jesteśmy w stanie uzbierać te pieniążki, że jest cała masa ludzi, którym zależy na ewangelizacji, na głoszeniu Królestwa Bożego i słuchajcie, otaczajmy to dzieło modlitwą, postarajmy się je rozreklamować, wysłać gdzie się da, pomóc tak jak możemy, tak jak mówię, w czasie trudnym, ale wierzę w to, niech to jest taki czas naszego spotkania, modlitwy, też o pokój na świecie, o pokój na Ukrainie, abyśmy dostrzegli, że Bóg mimo wszystko jest piękny i daje nam pięknego człowieka wokół siebie, daje nam piękny świat, że On sam jest pięknem i by ta ciemność nie przysłaniała nam świata, w którym żyjemy, ale byśmy widzieli prawdziwe światło Chrystusa. Więc stań się częścią wydarzenia wSTAŃiSŁAW. Do tego Ciebie, bracie, siostro, zapraszam. Zróbmy to razem, bo myślę, że warto głosić naukę Jezusa Chrystusa, prawda?